Jest i on.
Siema! Dawno ci tu nie było.
No cóż.
Żyćko. Opa! Intensywnie pracujemy, trenujemy. Tak się ostatnio zapędziliśmy w pracy, że nie wrzuciliśmy odcinka w poprzednią niedzielę. Przepraszamy bardzo. Jesteśmy dziś.
I co dziś mamy w planie?
E, e, aktualnie jestem po kilku tygodniach bardzo intensywnych treningów. Jest to mój ostatni tydzień przed deloadem, czyli zejściem z objętości, z czego się bardzo cieszę. Będzie chwila odetchnienia. E, dzisiaj mamy proste zadanie z sztangą sto kilogramów, dwadzieścia clean and jerków, czyli na barki nad głowę. E, następnie interwały, e, sześć serii. Każdą zaczynam na cztery minuty. Dużo pracy na skiergu, martwych ciągów, chodzenia na rękach, e, oraz rower, rwanie hantelki, muscle-upy na kółkach, ogólnie cały crossfit, trudne elementy.
Jak twoje ostatnie, ostatnia prosta przed semifinals? Jak
Bardzo dobrze, czuję się dobrze, e, głowa jest nastawiona bardzo pozytywnie, e, nic mnie nie boli, nie ma kontuzji, także trenuję dalej ciężko i robię formę na te najważniejsze zawody.
Zdradzisz nam, jak będą, będzie wyglądała końcówka przygotowań? Czy zostawiasz to dla siebie?
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. <laughs> Musicie zaglądać tutaj i oglądać e, kolejne odcinki. E, I tam wszystko będziemy wam zdradzać pomału.
Tymczasem Rafał przygotowuje się do startu w Atenach.
Tak jest. Daj, Rafał. Ostatnie serie rozgrzewkowe. Zaczynamy. Daj, Rafał. Nie kopiej. Ale leci.
Rafał, ale do muscle upu to się musi podciągnąć bardziej.
Ja poczułem tak, jakby albo coś się spięło, albo coś puściło. Ale na martwych się rozciągnęło, więc git.
No wiecie. Samo się zepsuło, samo się naprawiło.
Tak.
O Jezu, jak muszę położyć.
Ile to może zająć?
Odciągnę. Plecy odciągnę.
Też mam.
Ja mam większy.
<laughs> Się tak nie popisuj. Spróbujcie i dajcie znać. Partner treningowy do skarbu.
To co, Bronisław, jak odpoczywasz,
No. Sobie też.
to może coś nam powiesz.
Słucham ciebie. Co mogę wam powiedzieć?
Snatch czy clean and jerk?
Snatch.
Szybki for time czy długi AMRAP?
<laughs> Szybki for time.
Froning czy Fraser?
Froning.
Szarlotka czy sernik?
Oba. Po co wybierać?
Twoja żona cię dobrze zna, bo powiedziała, że dokładnie tak powiesz.
Tak, druga odpowiedź, jaka przyszła do głowy, to w której kolejności, pytasz o kolejność, rozumiem, tak? Które pierwsze, które drugie? To najpierw serniczek, potem szarlotka.
Lato czy zima?
Lato.
Góry czy morze?
Góry.
Pizza czy burger?
Oba! <laughs> Tu nie ma do, dobrych, złych wyborów, ale jakbym się określić na jedno, to pizza.
iOS czy Android?
Jabłuszka.
Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
Hmm. Boże Narodzenie.
I ostatnie pytanie. Amerykańskie czy japońskie samochody?
<laughs> Wielkie amerykańskie fury. Aczkolwiek e, planuję przetestować coś japońskiego. Niebawem. Zobaczymy, czy się uda i jakie będą wrażenia z jazdy. Ale na dzień dzisiejszy królują Amerykańce. Aktualnie e, RAM tysiąc pięćset robi robotę.
No dobra, to jeszcze jedno ostatnie, które też Litka zaproponowała. Jeszcze raz przejechać Polskę rowerem, czy przebiec maraton?
Jakaś trzecia furtka?
Dojebali.
<laughs> Jakaś trzecia furtka. E, powiem wam, że e, <laughs> chętnie bym powtórzył to wyzwanie rowerowe, ale troszeczkę mniej szalony sposób.
Wybierz maraton. Szybciej.
Na pewno nie robiłbym treningów, które robiłem, czyli trzydziestu rwań na stówie i trzydziestu strict muscle upów. Jechałbym wolniej tym rowerem i zrobiłbym to w ramach akcji. E, odwiedzałbym różne kluby, robilibyśmy tam wspólnie trening dnia z tablicy z danego klubu. Chodzi mi po głowie taki pomysł, e, ale nie mówię o tym jeszcze żonie, bo myślę, że jej się nie spodoba. Ale jeszcze musi minąć trochę czasu. E, I na pewno bylibyśmy na dzień dzisiejszy dużo lepiej przygotowani do tego logistycznie. Ale tak, mam gdzieś z tyłu głowy pomysł, aby zrobić znowu coś szalonego, ale na pewno nie przez najbliższe trzy lata, bo teraz fokus jest na starty w zawodach CrossFit. Te pierwsze pół roku od stycznia do sierpnia poświęcam praktycznie w stu procentach swoją uwagę na trenowanie, na zbudowanie możliwie jak najlepszej formy. Ta druga połowa roku to będzie już bardziej urlop, wakacje, okazjonalne starty e, i mała zabawa, odpoczynek dla, dla głowy. I aby uniknąć jakiejkolwiek opcji przeciążenia się, zrobienia sobie krzywdy, odpuszczam sobie na razie takie challenge, mocniejsze wyzwania.
Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Bez podtekstów, nie wiem jak wy, ale ja lubię patrzeć na dziewczyny, które trenują crossfit. Słuchajcie, dzięki bardzo za obejrzenie dzisiejszego vloga. Dzięki, że byliście razem z nami. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, udostępniania. Jeżeli powtórzymy sesję śmiesznych pytań i odpowiedzi za miesiąc. Także jak macie jakieś pytania do mnie, na które chcielibyście, żebym odpowiedział bardzo krótko, to piszcie w komentarzach. Na pewno uwzględnimy je na naszej liście. Dziękuję wszystkim bardzo i do zobaczenia.